Proszę powiedzieć coś o sobie, gdzie pani pracuje, czym się pani zajmuje, czy pani jest na emeryturze? E, pracowałam w teatrze, byłam garderobianą. Długo? Z babami byłam tydzień, z chłopami byłam 10 lat. Chłopy to chłopy, a baby to kurwa lelum polelu nie mogłam wyrobić i spierdoliłam stamtąd poszłam do facetów, bo mnie kurwa baby na seks działają i na urodę, Kurwa. Ale co zazdrosne? Nie, jakoś mnie kurwa denerwuje. A ty, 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 ty wiesz, kurwa to hawcy, kurwa majtki, surutki, krótki, wiesz. Mnie to w normalnie, kurwa normalnie dobijało. A chłop to się sam ubrał, wiesz, zjaję, wiesz. Konkretny. No, dokładnie. Krótka piłka, nie to z babami, kurwa. Lelum polelum, kurwa, madame, kurwa, pierdolone z XXI wieku. No. Dobrze. A y, teraz czym się pani zajmuje? Teraz jestem w Akademii Sztuk Pięknych, git, majonez, młodzież mnie rysuje, maluje, rzeźbi, jest super. Spoko. Profesorzy git, szkoła git, wszystko jest super. Dogaduje się pani z młodzieżą? No ła! Tylko z młodzieżą. co ze starociami kurwa nawijać? Przestań co! Starocie to kurwa wiesz, o chorobach, o, o lekarstwach i kurde wiesz. A młodzież to jest fajna, zawsze uśmiechnięta do przodu, wiesz, do muza. Mam mówić do pana czy do kamery? Jak pani będzie wygodniej? No. Do Mam kamery może być, tak? Do kamery, tak. Mam mówić do kamery, tak? Tak, do Dobrze, kamery. Zaraz okay. dam pani znać się Dobra. Jak pani. jak pani ma na imię? Basia. Pani Basiu. E, ile pani ma lat? No kobieta nigdy nie mówi ile ma lat? Na ile wygląda. Dobrze. <coughs> I na ile się czuję? Długo pani tu mieszka w tym bloku? No... Pięć lat. Pięć lat. Tak. I na którym piętrze? Na czwartym. Proszę opowiedzieć jak minął dzień, czy coś się szczególnego wydarzyło. No fajnie było wszystko, kurwa wchodzę do windy, frajer wchodzi, kurwa, 90-letni prawie ten Józek, kurwa z pies wali kupę. No kurwa czujesz to? No kurwa taki smut jak z kurwy syn. Frajera muszę podać do, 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 do tego, do kolegi, my koleś my musimy pierdalać z tą. A zwróciła mu pani uwagę? Tak, to koleś myślałem że mnie opluje. Kurwa. No, no co? Posprzątał to? Skąd posprzątał? Mnie zrobił jak odsylający na pustyni, kurwa. Numer pierdolony. Chuj pierdolony. No, no ale co? Napisali państwo jakąś petycję? No petycję. piszemy petycję, piszemy, czekamy na odpowiedź. Frajera trzeba y, tego... Pies jak pies, bo pies niewinny, może nie zdążył. Ale frajer o plumie, no to co to? Kolegium, kurwa. Nie ma, że boli. No. I to jest ten pan z dziewiątego piętra? Dokładnie, z 9 piętra frajer, no. Łysy Frajer, dodatku. No. I myśli pani, że reszta sąsiadów też się na niego skończy? Oczywiście, że tak. Piesz sra, piesz sra, szcza, no. I taka prawda jest. Szczuje tym samym. Tak. To kundel. Kagańca, o, kagańca nie ma, bez smyczy jest w windzie. Co, to? No tak. Ale to no jakie mogą wyciągnąć konsekwencje? No jak to konsekwencje? Koleś musi zapłacić. Pies musi być w Kagańcu i na smycie, a nie kurwa, wyprowadza go kurwa jak świnie. No! No taka prawda kurwa. No. Pies niewinny, frajera trzeba ukarać. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę mi powiedzieć jak minął dzień? No spoko. Coś panią zdenerwowało? jak są No z zakupami obładowana. Wchodzę do windy, wchodzi koleś, stary dziad. Z kundlem rozumiesz. I nagle winda rusza, pies sra. Czujesz to? Ja się tak wkurwiłam, mówię panie, słuchaj no pan. Albo pies, albo pan. Ja robię blokadę windy i wypadnie kurwa stąd. Kurwa dobrze, nie wali twardo, ale taka fraka, że smut kurwa total. Totalny smut. To ten pan z dziewiątego piętra, tak? Ten pan z dziewiątego piętra, pan Józiu. I taki kurwa smut, że szok. Ale powróciła mu pani jakoś uwagę? No, zwróciłam mu, to myślałam kurwa, że mnie opluje. Najważniejszy jest pies. Ja się nie liczę. Pies jest najważniejszy. A pisaliście jakąś petycję do Tak, nic. Oczywiście pies. Pies sąsiada w windzie. No, dokładnie. I był jakiś odzew? No był. Karę zapłaci facet. Co to pies w windzie? No dobra, klocka może małnąć, ale nie kurwa flakę. Taką nam wiesz. No, A ktoś jeszcze panią denerwował? Widziała pani dzisiaj jakiegoś sąsiada? Tak, jak się wychodziła na korytarz, kurwa, też. A poznała już pani e, pana Maxa i panią Olgę, tego tak. matematyka? Tak. I co pani o nich uważa? Spoko ludzie. Tak? Mhm, spoko, tak. No, nie są po tyłu, tylko do przodu ludzie. Spoko ludzie, no. Dobrze. I no. to na dzisiaj możemy już skończyć, tak? Dobra. Dziękuję. Dzięki.